Tutaj torba z wczoraj, plażowa i obok worek z mokrymi ubraniami. I nie jest to mokry strój kąpielowy, ale mój zestaw, w który była wczoraj ubrana bluza i spodenki. To proszę, co mój pies zrobił z matą do ćwiczeń. Uprawiał jogę, niestety z jego pazurami tak to się właśnie skończyło. Raz jeszcze dzień dobry, już oficjalnie witam Was w nowym filmie, który oglądacie w czwartek. W Boże Ciało jest dzień wolny, większość z nas ma wolne, więc możecie od razu zrobić pauzę i napisać mi, co ciekawego dzisiaj robicie. My mamy w planach wyjazd do Sobieszewa z obiadem w naszej ulubionej tawernie pod żaglami, z moim bratem, jego rodziną, ze spacerem, także pewnie cały dzień spędzimy razem. No i co, dajcie znać, co wy robicie. Nawet jak jest brzydka pogoda, to i tak do tawerny sobie pojedziemy, po prostu skrócimy spacer. Czemu wam mówię, jaki jest dzień? W ogóle o co chodzi? Ja ten film nagrywam w poniedziałek. Wczoraj była niedziela i cały weekend spędziliśmy na wodzie. W sobotę z jednymi znajomymi, w niedzielę z drugimi. No i wczoraj nasz rejs skończył się moim wypadkiem, który wyglądał naprawdę mega groźnie, ale skończyło się tym, że jestem cała obita, połamana, całe ciało mnie boli. A słuchajcie, się czuję, jakbym się zderzyła z betonem, a tylko wpadłam do Bałtyku. Podczas cumowania stałam na tyle łódki, lewą ręką trzymałam się drążka, w prawej dłoni, w prawej ręce miałam harpun i tym harpunem trzymałam się słupka, tak żeby dociągnąć łódkę i móc ją zacumować. No i ja już zahaczyłam tym harpunem. Zawiał, w ogóle straszny wiatr wiał, zawsze jak wieje, to ciężko jest właśnie łódkę odpowiednio zacumować, wpłynąć właśnie w to miejsce wyznaczone i zawiał taki wiatr, że ta łódka po prostu wystrzeliła w drugą stronę. Prawdopodobnie Piotr wtedy też delikatnie dodał gazu, bo on cały czas cofał, ale ciężko nam jest to stwierdzić, bo wszyscy byliśmy w szoku. No i ja, trzymając się tego harpuna, <laughs> wiecie, tutaj mnie prawie rozerwało, wpadłam do wody. Wpadłam przy takim elemencie oddzielającym miejsce od siebie, do którego właśnie się cumuję. Ja po prostu na nim zawisłam i nie wiem, jak to się stało. Uderzyłam się w żebra, uderzyłam też obiema nogami. Nie wiem, czy tam coś było pod tą wodą. Naprawdę ciężko mi stwierdzić, bo to była chwila, to były takie emocje, ale no, na szczęście Piotrek bardzo szybko zareagował, wyłączył silnik, bo z tyłu właśnie byli nasi przyjaciele i tam krzyczeli, żeby się zatrzymał, bo jakby mnie wciągnęło pod łódkę, To nie byłoby już tak fajnie, więc miałam naprawdę bardzo dużo szczęścia. No i mój przyjaciel z moją przyjaciółką od razu, Marta mnie akurat <laughs> nagrywała wtedy, ona wyłączyła kamerę, to był taki szok. I Darek mnie z wody wyciągnął, a ja tak się mocno trzymałam tej belki i jeszcze wyławiałam, wiecie, byłam w takim szoku. Harpun, on się unosi na wodzie i on mi wypadł z dłoni i ja byłam taka, Boże, muszę go zabrać, żeby się nie zgubił. I te jeszcze, wiecie, wiszę tam, biorę ten harpun, kładę na pomoście. I dopiero po chwili myślałam o tym, żeby wyjść z wody, a właśnie przez to, że się uderzyłam podczas upadku, to nie mogłam się puścić jakby jedną ręką. No kurde, masakra. No ale w końcu Darek mnie tak postawił do pionu, dawaj, dawaj, tutaj noga i jakoś mnie z tej wody wyciągnęli. Ale ja jestem strasznym panikarzem, taka jest prawda. Ja jestem osobą odważną, która lubi przełamywać własne lęki, ale jak już coś się dzieje, to ja jestem panikarz numer jeden, więc gdybym wpadła cała do tej wody razem z głową i bym nie zawisła, wiecie, rękami na tej belce, to kurde, ja nie wiem, może bym się opiła wodę albo coś, ale stwierdziłam, że no moja pomoc przy cumowaniu, a zawsze pomagałam, na jakiś czas się chyba skończy, bo normalnie mega, mega się nastraszyłam. Na szczęście mieliśmy tam po jakieś tam ubrania na zmianę, Marta mi pożyczyła spodnie, miałam jeszcze koszulę taką poza bluzą, więc przybrałam się. Luis, czemu ty mi podtykasz swoją pupę pod nos do drapania? Ja miałam wczoraj poważny wypadek, ty powinieneś mnie teraz masować, o właśnie, i całować moje obite ciało. A nie, jeszcze mi tu przychodzisz na jakieś masaże. Jesteś bezczelny. No, więc tak, po treningu <laughs> raczej dzisiaj, z treningu dzisiaj nici, więc stwierdziłam, że zrobię sobie chociaż jogę taką, żeby się porozciągać i to moje spięte ciało trochę rozluźnić. Tak, Luisek? I poza tym dzisiejszy dzień zapowiada się cudownie, także oglądajcie tego vloga. Dajcie znać też, czy mieliście kiedyś jakieś takie niefajne fuck-upy przy wodzie. Ja kocham wodę, ale też właśnie w takich sytuacjach, no to jestem panikarz numer jeden.
Lewego boku. Lewą dłoń wyciągamy wysoko do sufitu i do boku, tak żeby troszeczkę rozciągnąć, wyciągnięta.
O, jak dobrze. Luis.
I na wydechu rozluźniamy sobie pomalutku na mat. A my skupiamy się tutaj, aby wziąć kilka głębokich wdechów i rozciągamy teraz cały lewy bok, delikatnie przechodząc na prawą stronę.
To takie ostatnie słowo o tym wypadku, to te krwiaki robią się coraz ciemniejsze. Myślę, że jutro i pojutrze one mi wyjdą w ogóle masakrycznie. Będę miała całą fioletową nogę. Jak robiłam sobie makijaż i dotykałam tutaj twarzy, to czuję, że mam tutaj brew i szczękę też mocno obitą. Także ja nie wiem, ja musiałam przyfasolić chyba też w ten drąg. Ale też wczoraj mieliśmy taką rozmowę z Martą, że kurczę, jak ludzie to robią, że są w stanie nagrywać takie wypadki, bo ona mówi, że ona miała taki paraliż, że po prostu rzuciła niemalże telefonem, żeby rzucić mi się na ratunek i tak samo Darek, w ogóle pełne skupienie, więc nie wiem, jak ludzie to robią. No i tyle. Gdybym nie miała dzisiaj nagrań, to chętnie bym zostawiła sobie takie, wiecie, mokre włosy do doschnięcia, szczególnie, że wydarzyła się rzecz wręcz fenomenalna. Rano padał deszcz i było zupełnie szaro i nagle, ale słuchajcie, w sekundę po prostu wyszło słońce i chmury zniknęły i niebo z szarego zrobiło się niebieskie z takimi białymi, pięknymi chmurkami. Normalnie cud, cud, piękna pogoda. W ogóle pogoda nas ostatnio rozpieściła w dwa ostatnie weekendy. Było takie słońce i tak pięknie, naprawdę my całe dnie spędzamy poza domem. No, uwielbiam to, po prostu uwielbiam. A ja teraz wypiję sobie szejka. Tu mam odżywkę białkową, czekoladową, mrożone maliny. Weź, zużywam teraz jakieś resztki mrożonych owoców, bo zaraz będą świeże i, znaczy już w zasadzie są, więc po co to trzymać. I do tego mleko migdałowe, to jest przepyszne. Ja to miksuję po prostu w sekundę w blendy. Nie mam kodu, miałam i możliwe, że będę miała znowu, bo tyle ludzi, w ogóle wy jesteście niesamowici. Ja tyle osób namówiłam na tego Blendy, tyle ludzi go kupiło, że chyba ponowimy znowu akcję z tą marką. To jest polska firma, co w ogóle jest dla mnie super. I znowu wam go zareklamuję, no ale wiecie, jakby pomiędzy współpracami ja naprawdę używam tych rzeczy, które wam polecam i u mnie ten Blendy chodzi codziennie albo co drugi dzień. Ja robię szejki i Oliwia tak samo się totalnie wkręciła. Trochę muszę pilnować kalorii, bo w ten weekend było to takie folgowanie, że jak sobie wpisałam, ile zjadłam kalorii, szczególnie w sobotę. No zgadnijcie, ile zjadłam w sobotę kalorii? Cały dzień pływania, a wieczorem kolacja ze znajomymi z drinkami. No, strzelajcie. Ja jak to podsumowałam następnego dnia rano, to się po prostu załamałam. W ogóle odkąd sobie zapisuję, ile jem kalorii, to mi daje taki fajny pogląd na to, gdzie te kalorie są, bo ja czasem tak mam, Boże, nie mogę schudnąć, a przecież tak mało jem. Nie, nie, nie.
Nie, nie, nie. To jest totalnie otwierające głowę, nie? Jak sobie właśnie zaczniesz spisywać. Nie wiem za bardzo, które buty wybrać, ale skłaniam się ku tych New Balance, bo one są beżowe i biorę ten plecak z niełaski wyjęty, że tak powiem, z garderoby, bo strasznie dawno go nie nosiłam i fajniej to wygląda niż z takimi białymi. A to są super stary. Sukienka Zara. Ubrałam się tak, zrobiłam kilka loków dosłownie w 5 minut. W tle oczywiście bałagan, woda, ale nie, ja biorę inną wodę. I coś jeszcze wam chciałam powiedzieć. Może sobie w samochodzie przypomnę, bo już muszę lecieć, ale na luźny dzień, na zakupy i jeszcze w dwa inne miejsca ubieram się właśnie tak, a ta sukienka z Zary jest po prostu rewelacyjna. Ja wiem, że niektóre osoby mogą napisać, że jest za krótka, ale ja lubię krótkie sukienki, nawet jak mam siniaki, których nie da się ukryć. Użyłam z Resibo takiego balsamu z pigmentem i trochę przebijają mi te siniaki. No ale trudno, może akurat nikt nie będzie patrzył na dół. Kto z Was, moi drodzy, na parkingu robi zdjęcie z nazwą miejsca? Ja już tyle razy szukałam samochodu, że to już jest, słuchajcie, standard. Przyjechałam do Forum odebrać moje zamówienie z Zary. Dosłownie dwie rzeczy, ale z tej sekcji Special Price i na jedną z nich namówiła mnie Paulinka, moja przyjaciółka. Chociaż ona mnie namówiła niewerbalnie, bo ja po prostu te rzeczy zobaczyłam u niej podczas mierzenia i napisałam do niej, że pięknie wygląda, że to jest cudowne. I ona: stara, kupuj też, po prostu kupuj, nie pytaj, jest super cena, także idziemy zobaczyć, czy faktycznie na mnie też to będzie pasować. Jeszcze jedną fajną rzecz znalazłam. Widziałam na stronie Ochnika przepiękne sandałki, więc zobaczymy, czy one są tutaj na miejscu. Ale dziwnie weszłam do salonu, przywitałam się, nikt mi nie odpowiedział, nikogo tu nie ma, ale widzę te klapki, ale ładne one są na żywo. Ja bym chciała takie czarne, o są. Dzień dobry. Myślałam, że tu nikogo nie ma.
Nie, no akurat wyszłam po kurtkę na zaplecze, jest.
Rozumiem. Wie pani co, ja widziałam takie klapeczki u was na stronie. No śliczne są tutaj te klapeczki. Zobaczcie, mam podobne z Zary z zeszłego roku i właśnie mi się pozdzierały na łańcuchach te złotka. Te są za 2 stówki, ale też są za 150. Ale w ogóle jaka jakość skórki super. Nie miałam nigdy butów z Ochnika, wy? No i też mam kolekcję z Top Gunem i wysłałam Piotrkowi zdjęcie tej kurtki, ale on powiedział, że mu się nie podoba i w ogóle totalnie go nie rozumiem, bo moim zdaniem ona jest po prostu przepiękna. Nie mogłam się zdecydować, więc kupiłam dwie pary w tym samym modelu, takie super wygodne, skórzane klapeczki. Pójdziemy do Mango zrobić zwrot i ja sobie nagram dzisiaj odcinek z przeglądem nowości. Bardzo dawno czegoś takiego nie robiłam, więc film już jest na kanale, zapraszam was serdecznie i link wam dodam.
Zamówienie odebrane, nie mogę się doczekać, aż to przymierzę i wam pokażę. Wiecie, co się wydarzyło? Znowu pada. Ja nie nadążam za tą pogodą. Deszcz i słońce po prostu na zmianę. A jestem w dzielnicy Gdańsk-Chełm i tutaj są moje dwa ukochane, po prostu nie ulubione, ale ukochane miejsca. Pierwsze to jest gabinet mojej doktor stomatolog, który jest tam u góry, ortoestetyka. Na dole wam zostawię namiar, a drugi to jest ten warzywniak. Oni mają tak dobre owoce, warzywa, taką selekcję, więc przyjdę tu na zakupy, mam siateczkę, ale najpierw, po co ja idę do doktora Oli? Pod schodami ostro dyskutują o władzy i o polityce. I pan gestykulując krzyczał, że wszyscy kradną, wszyscy kradną, ale ma rację. No i ja zmierzam tutaj. Wiecie, co jest ciekawe, że mój mąż został też pacjentem doktora Oli. I on też mnie cały czas wypytuje, kiedy tutaj przyjadę, bo on ma częste wizyty, dorabia sobie brakującego zęba. I szkoda, by się przyzwyczaił do tego, że mu ten ząb wypadł i jakoś tak uroczo wyglądał, no ale teraz będzie jeszcze piękniejszy. I on właśnie pyta, kiedy będziesz, bo ja też idę. I on się tak cieszy, że tu przychodzi i ja też się cieszę, więc jak szukacie dobrego stomatologa albo chcecie mieć aparat na zęby, tak jak ja mam przezroczyste, zaraz wam pokażę, bo będę właśnie odbierać nowe nakładki, to tylko ortoestetyka. Naprawdę doktor Ola jest niesamowita i wiem, że bardzo dużo osób przyszło tu z mojego polecenia i nieraz mi dziękują za to, że dałam ten namiar, bo doktor jest niesamowita i tak głaszcze po twarzy, uwielbiam ją. Ale dawno mnie tutaj, słuchajcie, nie było.
Okej, a w piątek doktor mówiła, że na poniedziałek, nie?
Dlatego, że jak nosisz ten aparat Invisalign, to wizyty nie są aż tak często, tak potrzebne, tak jak właśnie przy klasycznym aparacie drucianym.
Bo to ma być Doktor Ola rozmawiała tak, w poniedziałek.
To są moje aktualne nakładki. Właśnie przyjechałam po kolejny komplet. Tutaj kolejny krok mojego leczenia. Implant. Naprawdę. Wiecie, że ja nie mam zębów. Już wam o tym mówiłam. Zalinkuję wam pod spodem filmy o leczeniu, bo cały czas są pytania właśnie o aparat i o moje zęby, także w ramach takiego odświeżenia.
Także cierpisz. Dobra, poproszę, proszę panią. No i dół. Okej, dobra. I można zagryźć, poproszę jeszcze dogryźć. Dobrze, pani Ewelinko. Super. Jak się pani czujesz?
Tęskniłam za tym. Za tym poczuciem takiego ściśnięcia, tak.
<laughs> Za tym uczuciem ścisku. <laughs> Dobra reakcja. <laughs> Ola.
I to wszystko będzie, dziękuję. Ale słońce świeci, normalnie aż mnie razi. Co za dzień! Słońce, deszcz po prostu na zmianę. Ja chciałam wam pokazać nakładki. Nic nie widać, nie? Także jak macie jakieś pytania o moje leczenie ortodontyczne, to zadawajcie je na dole, śmiało, ja z przyjemnością na wszystko odpowiem. I teraz mam nowe nakładki. Miałam też robione nowe attachmenty, bo troszeczkę mi się zmienił plan leczenia właśnie pod koniec. I jestem w szoku, bo w ogóle z nimi nie seplenię, a zazwyczaj jak zakładam co 2 tygodnie właśnie nowy komplet nakładek, to seplenię, a z tymi w ogóle nie seplenię, więc ciekawostka. Byłam już w piekarni, idę jeszcze kupić mięso na dzisiejszy obiad. Będę robić, słuchajcie, szarpanego kurczaka, który jest przepyszny, takie burgery. Dla Oliwii wersję wege. No i idę po mięso, warzywa i jadę do domku. Jeszcze tylko ostatnią rzecz wam powiem na temat aparatu, ponieważ jest wysyp podróbek aparatów prostujących zęby, podróbek Invisalign. Ogólnie ta metoda to jest alternatywa, taka nowoczesna, bardzo innowacyjna dla drucianego aparatu. Ja na ten temat nagrywałam film, więc zostawię wam link. I to leczenie to jest normalne leczenie wszystkich zębów. I naprawdę zęby można wyprowadzić z bardzo różnych problemów, skrzywień i tak dalej. To nie są takie nakładki tylko na przednie zęby, które właśnie robi firma podszywająca się pod Invisalign. Jest taka firma, z którą bardzo dużo influencerów teraz współpracuje. Ogólnie jestem przeciwna krytyce takich zachowań, bo są osoby, które też mogą tego nie wiedzieć, ale ja wiem to od mojej dentystki i też o tym słyszałam od innych osób, które znają się na stomatologii, że to są takie nakładki, przy których nie ma żadnej kontroli lekarza. Jest firma, która wynajmuje gabinet, w gabinecie masz robiony skan zębów, na tej podstawie robią ci nakładki, czy potem jak tutaj, ale koniec. Nie masz kontroli w trakcie leczenia, nie masz jakby lekarza przypisanego do tego, wcześniej nie sprawdzają twojego stanu zdrowia. Pamiętacie, jakie u mnie były jaja, jak się okazało, że ja mam problem w odcinku szyjnym i zanim go nie naprawiłam, nie mogłam zająć się zębami, bo każda zmiana, migracja w zębie tak naprawdę wpływa na cały nasz układ kostny, kostno-stawowy. I kurczę, no nie można tak sobie, wiecie, o, co zrobię skanik i nakładeczki bez żadnej kontroli. Nie, naprawdę uważajcie na to. Ale muszę wam pokazać moje zakupy spożywcze, bo ostatnio haul spożywczy bardzo wam się spodobał, więc Hol z warzywniaka. Zaraz zrobimy test na żywo tych truskawek. Wyglądają obłędnie i ostatnio było dużo słońca w całej Polsce, więc ja liczę na to, że one będą słodziutkie. Kupiłam botwinę, koperek i szczypior i rzodkiewki i ogórki. To wiecie do czego, nie? Łatwo się domyśleć. No i też jogurt i kefir. Najlepsze ze Strzałkowa. Ja w ogóle lubię takie lokalne różne mleczarnie, takie, wiecie, mniej komercyjne. O, ten twaróg, a śmietankowy ze Strzałkowa, kto nie zna, ten niech żałuje. Jajeczka od gospodarza, pomidory malinowe. Tutaj mam chleb na zakwasie żytnim. Troszeczkę sera żółtego wzięłam natan z Maćkowego, a tu jest napisane Nowak, a to mięsa. No i piersi, które zaraz będę robić i to muszę wam pokazać. O, tu jest ten chlebek. Tu są rzeczy do mojego przepisu. Muszę wam coś pokazać. No zobaczcie, jakie piękne buły do burgerów. To są takie maślane bułki. Akurat wzięłam ostatnie 5, bo Piotrek pewnie będzie jadł 2 takie burgery z szarpaniną. A Oliwii zrobię z warzywami i z kotletem z halloumi albo jakiegoś innego sera, bo wydaje mi się, że mam jeszcze halloumi.
Zobaczmy, bardzo mnie ciekawią te produkty i intrygują. Przede wszystkim nie wódka, która
Dobra, w tle słychać sprawdzam jak, który testuje wódkę Palikota, a ja sprawdzę, jak smakują truskawki w tym momencie. Cena za kilogram 9,90. Ostatnio w Pruszczu Gdańskim, co miało miejsce tydzień temu. Ostatnio kupowałam truskawki w Pruszczu Gdańskim i one były chyba za 14 zeta, więc naprawdę drogie.
60 zł, ale wiesz dlaczego? Bo mam wrażenie, że wódki smakowe, które częściej są kupowane tak po prostu, żeby je spróbować,
Nie są super słodkie.
ogólnie to.
Klapki numer 1. Louis z Ochnik. Pięknie te klapki, one są w ogóle tak wygodne, ale nie wiem, czy moje nogi wyglądają korzystnie w takim fasonie. Kurczę, pierwszy raz je mierzę na bosą stopę, bo w sklepie je mierzyłam na skarpetę i no są turbo wygodne. I też miał fajną cenę jak na skórkę. Tylko nie wiem, czy mi pasują. Zaraz Oliwii się zapytam. No oczywiście, wiadomo, że różowym. Jakaś różowa sukieneczka by się tutaj przydała. I w ogóle w różu ten model mi się strasznie podoba. Piękne są. Ale te czarne chyba oddam. Jak myślicie? Napiszcie mi na dole, bo ja mam 7 dni, żeby ewentualnie oddać. No i co powiedziała Oliwia o moich klapeczkach? Żadne. Powiedziała, że wyglądam jak babcia Halina. No ale one są takie wygodne, no. Dobrze, Oliwka, pokażę ci teraz buty z Zary. I zobaczymy, co powiesz. Czy też babcia Halina. Ale te buty są hot. Niestety są na mnie za małe. W sensie, że tutaj są za wąskie. Mam szeroką stopę i te klapeczki, takie seksy, to wszystkie to w ogóle to nie dla mnie, ale jak noga w tym wygląda. Po prostu Oliwka, przebrałam się w coś, w czym zawsze dobrze wyglądam. Gotowa? Jak ci się podoba? Takie coś miałam? Bo to jest mój stary dres. Stary, dobry dres. Bardzo proszę, szarpaninka. Oj, tam mi coś kapie. Jest mało instagramowo, ale na pewno będzie pyszne. Szarpaninka, sałata, zgrillowana buła maślana. Smacznego. Dobra, zobaczmy. Pierwszy raz robiłam z tego przepisu. Oj, bułka mi trochę nasiąkła. To jest słodkie. Pyszne. Przebrałam się. Zaraz zrozumiecie dlaczego, bo mam na sobie kolory pasujące do otoczenia. Namówiłam Oliwię, żebyśmy ten dzień zakończyły magicznie. Nie, Oliwia?
Mhm.
Więc po prostu niech magia się wydarzy. Za chwilę wydarzy się coś przepięknego. Ja w tym roku tego nie widziałam jeszcze w takim miejscu jak to, w którym za chwilę będziemy. A wcześniej byłyśmy w Rossmannie i nic ciekawego sobie nie kupiłam.
A ja kupiłam dużo rzeczy.
Chciałam kupić... Oliwia się obkupiła. Ja sobie chciałam kupić drogeryjne SPF. O, wiesz gdzie Oliwia zamówiłam przed chwilą? W Hebe. Wzięłam tego Revoxa 50, co wszyscy chwalą. Ja cały czas od chyba roku używam jednego SPF-a z Basic Lab, tej 50 i uwielbiam go cały czas, ale mam ochotę na coś nowego.